Zamknij oczy. Siądź wygodnie. I całkowicie, kompletnie odpręż się. Nie ma w tej chwili nic, o czym powinieneś myśleć. Nic, co trzeba kontrolować. Jesteś tylko ty i nikt i nic innego. I wiedz, że wszystko, co doświadczasz, wszystko, czego kiedykolwiek doświadczyłeś, czegokolwiek doświadczysz, zachodzi w tobie. W żadnym innym miejscu. Wszelka radość, szczęście, także złość, smutek, wszystko zachodzi w tobie. Bez ciebie nie ma żadnej z rzeczy, które doświadczasz. Więc dlaczego to źródło całego świata, którym jesteś, jesteś źródłem całego swojego świata, wszelkich doświadczeń, wszelkiej wiedzy. Wszystko to zachodzi w tobie. Dlaczego źródło i stwórca całego świata miałby się czymkolwiek przejmować, martwić? Można patrzeć na życie jako na ciało, które więzi świadomość, albo na świat, który więzi człowieka, albo można na to patrzeć jako na świadomość, na zdolność poznania, która tworzy cały świat. To nie ty jesteś zależny, zależna od ciała. To ciało jest zależne od ciebie. Bez ciebie nie ma ciała. A w śnie głębokim ty jesteś wciąż. Nie ma ciała, ty jesteś. Wobec czego ty jesteś dużo dłużej i częściej niż ciało. Ale wszystko to nie jest potrzebne do medytacji. W medytacji potrzeba tylko ciebie.
Wszystko, czego trzeba do medytacji, to parę minut spokoju, w którym nikt nie będzie do ciebie mówił, w którym ty nie będziesz do nikogo mówić. Po prostu siądź i bądź ze sobą. Czasem jest to nieporuszona przestrzeń pełna spokoju, w której bardzo łatwo i przyjemnie siedzieć, z którą bardzo łatwo i przyjemnie być. A czasem umysł jest aktywny. Myśli przychodzą i odchodzą, ale wszelkie myśli, jakie się pojawiają, pojawiają się w tobie i rozpuszczają się w tobie. Dlatego wciąż ty jesteś wszystkim, co istnieje dla ciebie. Myśli wcale nie zakłócają ciebie, nie zakrywają ciebie. Myśli to chmury, które pojawiają się na niebie i odchodzą w niebie. Ale ty jesteś niebem, w którym może zajść wszystko, co kiedykolwiek zachodzi. Dlatego żadna myśl nigdy nie stanowiła przeszkody, utrudnienia. Nie jest w stanie. Może tylko zwrócić twoją uwagę, ale uwaga wciąż jest uwagą. Kiedy przestajesz obserwować bezforemną, nieograniczoną przestrzeń medytacji i zaczynasz podążać za myślą, jesteś ten sam, ta sama. Poprzez obserwowanie ptaka, a nie nieba, aparat nie staje się niczym innym. Tak samo uwaga obserwująca myśl wciąż jest uwagą. Kiedy obserwujesz myśl, wciąż jesteś sobą, niezmiennym. Jedne myśli są radosne, inne są przykre, Ale ten, kto obserwuje myśli radosne lub przykre, jest dokładnie taki sam, ponieważ żadne myśli nie są w stanie dotrzeć do ciebie. Czy chmury białe, czy chmury burzowe nie wpływają na niebo w żaden sposób.